A Sten jest, faktycznie jest Sten. Medyk ma Stena. M2 to było Bren. Bren i <coughs> Sturmgewehr 44 to były.
A bar wcześniej był?
Bar był, no.
O, właśnie nie grałem za dużo, to nie pamiętam.
Rewolwer jest. O, inżynier ma więcej broni.
No inżynier to ma Garand. Garand był? W sumie? Garand był.
Był Garand. Garand był. Był, ale Gewehr 33 nie było. No, number 4.
A, bo snajper ma Garanda, ale snajperskiego, dlatego mi się kojarzył Garand.
Dobra, czyli Gewera ma i numer 4. Numer 4 to jest... I w takim razie będzie snajper, na pewno będzie miał coś nowego.
No snajper ma na pewno Garanda snajperskiego. I chyba ten Gewehr 43.
No i ma Gewehr ZF4, tak, no. Czyli tylko pan antitank nie ma nic nowego.
No. Nie wiem w sumie jakim sobie zagrać. Może zobaczę tego Stena.
No jest kobieta. No ja zobaczę właśnie Gewerem, jak się gra jako inżynier. W sumie za dużo wyboru tutaj nie ma. Ale rewolwer można wziąć, zobaczyć. Dobra.
O kurde, ale cela to ja nie mam.
O, Gewehr już lubię. Jeszcze nikogo nie zabiłem,
To jest przybity.
ale strzela się fajnie z tego.
O fuck.
Teraz tak. Gewehr dobry.
No Sten to taki Sten. Widzę, że nie ma nazwy, jak się kogoś zabije broni. Z tego.
O.
Zbagowane. O kurde.
Już tu tupię pod spodem chyba. Nie, wydawało mi się.
O kurde. Dostałem z jakiegoś wybucha.
No kurde.
Co jest? O, dobra. O, fuck. Nie patrz się. Ach.
A.
Spojrzał się. <laughs> Coś na C2 widziałem przez chwilę czerwoną kropkę. Ale niby to nasz jakiś zginął, ale żeby ktoś przeciwnik był, to... Fuck. Co tu tak bombarduje coś?
Dobre pytanie, bo...
Fuck. Leży. Rzucam apteczkę.
Dzięki. Dziwnie się gra na tej mapie w drugowojennym trybie trochę, co?
No. O, tutaj ktoś jest. Ale wolę tutaj niż na tym. El Alamein.
A no. No tam jest... Tam chyba powinni w ogóle zwiększyć bardzo dużo jakoś ilość czołgów i praktycznie usunąć piechotę.
Kurde.
Mi się wydaje.
Obchodzą tutaj lasem.
Ja leżę.
A. Tak, no daleko to tak nie polecam scena. Generalnie. Ach.
Aha. Co polatałem? Pierdolałem się w tę linię wysokiego napięcia. Fajnie.
Mówisz, że u inżyniera ten Gewehr jest nowy.
Tak, no. I numer 4. To jest, nie wiem, japońska chyba, tak?
No, tak trochę wydaje się. O, tam jakieś miny są na drodze. Ty w sumie też rozstawię.
Ała!
Co jest?
Dostałem z tyłu, z rakiety.
Możesz ty. A widzę go. Ale potato!
Zaznaczyłem go, ale nie. On będzie miał tylko pistolet, bo... I spada więcej ich.
Mój Boże, co za potato. Ale ktoś inny jeszcze tu jest.
Dasz mi radę podnieść, czy nie za bardzo?
Nie, bo... Czekaj, może?
Dzięki.
Bo już tego drugiego ogarnąłem, ale tego pierwszego to takie potato, że...
Gdzie tutaj więcej jest? Rzuć apteczkę, jak możesz.
Gram tym inżynierem teraz.
A, teraz. Aha, dobra.
Sorry.
Dobra, to. Kurwa, ile tych min jest? 3?
Chciałem zobaczyć Gewera, ale taki potato aim mi się odpalił, że...
No, w wzgórzu jest sporo. Spadli. Jezus, miałem wrażenie, że z bomby dostałem.
Idę. Obchodzą nas. Widziałem, ktoś zeskakiwał tutaj w tej stronie. Albo mi się wydawało. Bo nikogo nie widzę. Może jakiś listek widziałem.
Tam jest. Nie mogę zaznaczyć, kurwa, leży jeden.
O, asysta wpadła. Fuck, gdzieś blisko.
Ololo. Próbuję, nie podnoś mnie, spróbuję tego numer 3, zobaczymy. Ten dobry, podoba mi się.
Ach, zabili mnie. Chyba zaraz wrócę do Stena, bo póki miałem Stena, to mi dobrze szło. Kurde, ja zaraz chyba wypróbuję Granda snajperskiego, bo tyle to jest ich tu wszędzie siedzi, w różnych miejscach. Żebym chociaż rakietnicę miał, ten moment wykurzył. Ech, tam. Przy tobie ktoś, czy?
Trudno. Nade mną.
Leży. Dostał w głowę prosto. To jest ten, co mnie wcześniej tu zabił.
Ciągle ktoś jest na punkcie.
Problem jest taki, że też snajperzy dookoła już siedzą wszędzie. Tylko gdzieś przy...
Mam go.
No właśnie.
Fuck. Uwaga.
Z góry gdzieś?
Gdzieś blisko właśnie. Tam też w latarni w oknie siedzi snajper, ale...
No, nie zostałem, bo trzeba było faktycznie zdjąć snajpera i go ściągnąć. Dobrze, challenge accepted. Snajpero. I co weźmiemy? Kara? Gewera. Tak, tylko napierdala mnie z innej strony też. Kurwa, tu z każdej strony. Już trzech snajperów na mnie patrzy, każdy z innej strony.
No... Właśnie o tym mówię, że tu już jest właśnie ten problem, że ciężko w ogóle jest jakoś stanąć gdziekolwiek. Właśnie tamten mnie denerwuje, co tam siedzi gdzieś. What the fuck?
Jeden tu, jeden tu.
Tu jest typ na blisko, ale ja mam celownik na jego głowie i nie trafiam. Na blisko gdzieś leży, tu jest zaznaczony tam. Ale w ogóle... Okej.
Ten?
Tutaj, tak, ja w ogóle z 8 headshotów mu strzeliłem, ale żaden nie trafił.
Jeszcze ktoś do mnie gdzieś strzela, tam.
Kurde, ja już amunicji nie mam. Chyba coś lepszego niż Garanda muszę sobie wziąć. Nie dość, że nie wiem, czy to w ogóle zabija na hita, to jeszcze ten... Kule tak wolno lecą, że koleś już się uchyli, zanim to doleci. No. To znowu na B3 jest dziś. A, widzę. Kurde, schował mi się.
Zmieniłeś klasę z powrotem?
Nie. Jestem snajperem na razie. No co jest?
To ja sobie zmienię.
No koleś leży i patrzy prosto mi w oczy, ja strzelam mu w te oczy i nie trafiam. 4 kule z rzędu.
Fuck. A, z pleców. No w końcu trafiłem.
Tam był? Tak.
To tam był.
To nie było gdzieś.
Tu przede mną gdzieś.
Po drugiej stronie jest sporo.
O, level up.
Nice. Jezus, ile tam jest min na wzgórzu.
Kurde. Ja muszę sobie inny snajperkę zobaczyć, bo garant to dalej garant. Jak trafisz dwa razy w ciało, to typ stoi dalej.
Jezus, to nasz.
Nie wiem, albo te kule lecą super wolno w tym garandzie, albo ja nie umiem z niego strzelać, albo on jest zbugowany. Jedno z tych trzech rzeczy.
One. Wszystko jest za nami.
A, żebym ja umiał strzelać z tego.
Czy jakiś czołg by można było wziąć? Nie, wszystkie zajęte.
Szkoda, widzę, że tam niby jadą, ale... <laughs> Aha, wysiadłem z pojazdu i dalej na nim jadę, super. Podoba mi się. Widzę, że te nowe snajperki dla snajpera to takie DMR-ki po prostu. Ale...
No.
No to C1 jest ciśnięte.
To nasz jest.
A jakoś, nie wiem, z Gewerami kule wchodzą w przeciwieństwie do Garanda. Właśnie zabiłem dwóch typa i trzeciego dobiłem z pistoletu.
No widzisz, może
Nie wiem, może tam ten celownik mnie tak jakoś w tym Garandzie.
czyli jest. Może i tak. Może tak być. Idą z B. Bye bye.
Tam prawą stroną mapy ktoś biegnie. Ty, a, noża dostałem. A, tutaj mam granatów.
Na blisko będzie jeden.
A, koniec rundy. Wziąłem teraz ten numer 4, to tam zabiłem dwóch i z trzecim się strzelałem, ale runda się skończyła.